Dzień dobry.
Bry.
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 No i teraz będzie nowa mapa jest zrobiona wczoraj o nazwie Pekle.
Wichajster.
Pekle i teraz i wczoraj właśnie i
I.
i sport.
Ej.
I teraz no dobra, wczoraj, czyli w skrócie spis treści, znaczy spis treści, wczoraj był live, była założona mapa, było zbudowane to, co teraz widać, czyli taki układ tutaj torowy, torowa, tutaj jest znaczy taka mijanka właśnie dla pociągów, tam tu jest odbicie na warsztaty.
Wczoraj był live. Torowa. A tutaj by w tym, tak szczerze mówiąc, tutaj by w szopie kozła oporowa nie wstawić?
A po co? <laughs> Nie wiem, znaczy nie wiem, jak chcesz, to możesz wstawić, ale tak, tylko że Garat się tak idealnie mieści teraz.
Mi to jest obojętne, nie? No. Gorat.
Grat się idealnie.
W sensie, że tutaj można po prostu tę dziurę tu przedłużyć.
No też można. No to jak chcesz, to weź tutaj przedłuż i wstaw kozła. No i właśnie wczoraj taka mapa była założona. Tutaj zaczęliśmy wczoraj robić taką mapkę. Było tam kilka osób.
Dzisiaj nie ma kilku osób.
Dzisiaj nie ma kilku osób. Jak zapis z live'a jest na tym, więc można sobie tam wrócić. Nie wyślę linka do tego live'a w opisie, bo mi się nie chce. I więc zaczynajmy. Dzisiaj miałem w tym odcinku, bo dzisiaj dwa odcinki, no mam tak czas, żeby nagrać dwa odcinki, to zacznę tutaj nagrywać, znaczy budować.
Tak.
Lepiej? Lepiej. Nie zjadłem Snickersa.
O, czyli Gorat.
I tutaj będzie, znaczy będę ogarniał po prostu tutaj tą mijankę, te tory dwa do wyprawiania pociągów, bo tak, czyli na przykład zrobię peron, jakiś stragan do sprzedaży peronów i może zrobię sam jak wiecie co?
Ze starego Brankarda.
Tak, ej, to by było dobre, ale jednak nie. Znaczy ja zrobię takie coś jak zrobię coś takiego jak przystanek autobusowy, wiesz, że gdzieś na wiosce zamknęli PKS-a, bo nawet na PKS-a nie stać, to przenieśli barak, wiesz, do przystanek z PKS-a na kolejkę.
Ale tego jest za dużo.
Albo że zamówili kilka baraków więcej po prostu. No, coś w tym stylu. No, więc tu jest żuk, wiesz, grzybek. Co to robi? Ty to już tu przesunąłeś?
Co?
Ty to odspawałeś?
No, przeszkadzał mi przy betonowaniu.
No dobra. Niech będzie. Ale tutaj nie wiem właśnie, czy trzeba zabetonować to. Czy to na pewno do zabetonowania.
Raz, dwa, trzy.
Ja nie wiem, ja betonowałem po prostu.
Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, raz, dwa, trzy. No. Beton. A nie, idealnie wyciąłem. No tak miało być właśnie, tak. Bo myślałem od razu, że i tak wyciąłem, jak myślałem, żeby wytnę. To nie miałem żadnych.
No, kozioł oporowa zamontowany, tylko teraz sprawdzić, czy grat się mieści. Mieści się.
Mieści się. Tak, tak.
To tak na styk jeszcze bardziej.
I teraz myślę.
To się drzwi wejdą. <laughs> Drzwi wejdą.
Ej, hop, hop.
Co?
Nie wiem, mam pomysł, żeby takie coś tu zrobić, może.
Trawa.
Tak.
Czekaj, jeżeli nie zepsuto, to tu jest taka jedna fajna trawa też.
Takie coś. To jest ładna trawa.
Czekaj, a tu jest jeszcze ładniejsza trawa. Tylko muszę ją... O, panie.
Albo takie coś.
Patrz.
Weź przesuń.
Panie, patrz, taką trawę.
Gdzie?
Czekaj, coś się zbruchowało. Czekaj. A dobra, bo ty tu postawiłeś, patrz.
Ty chcesz mieć jeszcze FPS? Nie, no dobra. Nie, bo to jest ta trawa taka, jaka jest zieleń miejska robi, więc ja bym taką zostawił.
Ok.
A która lepsza wersja?
Ok, rozumiem.
Taka z trawą wszędzie, czy taka z trawą tylko ten?
Co?
No bo tak można jeszcze. Nie.
A tu nie powinno być podkładów czy coś? W takim razie jak tu trawę chcesz mieć.
Podkłady? <laughs> Podkłady zgniły 20 lat temu.
<laughs> Tak.
Chyba tak, albo takie coś.
Ja rozumiem, że opisujesz stany białośliwie, ale okej.
Tak.
O, jak ładnie, jeszcze trawa wyznacza skrajnie.
No. Nie wiem, znaczy takie coś tutaj zrobię. Taki mam pomysł przynajmniej.
W sensie nie licząc Rumuna, nie? Rumun to inna sprawa.
Tak, tutaj Rumuny nie będą jeździć.
No tak. Rumun będzie sobie stał i ładnie wyglądał.
Albo, nie wiem, kurde, którą opcję wybrać? Tutaj środkowego.
Towarzyszu.
Nie wiem.
Zawsze jest jeszcze to coś.
I co to jest? <gasps> Ty masz go skończyć! Ja czekam, aż ty go skończysz, bo jest ładny.
Ale coś się zbuktowało i nie chce działać.
O, towarzysz przyszedł na Discorda.
Który?
Towarzysz.
O, towarzysz, no rzeczywiście.
<laughs> To <laughs> już wiadomo jak. Towarzysz.
Ewentualnie, towarzyszu, mam jeszcze to. Jeszcze z czasów tego, wiesz, z tej mapy u mnie.
O Boże święty, nie pamiętam, kiedy ty robiłeś WSK na tory. Boże święty.
I potem jak wyszła WSK.
Ała, ale boli.
To niedługo dołączę, jakby co.
Ok.
Deprz. Jak coś, to trwa odcinek też, więc możesz się...
Aha, okej.
Aha, okej. Dobrze.
No ale co do tego całego skrzyżowania nawierzchni drogowej z <clears throat> torowiskiem w jednej płaszczyźnie poziomej, to najpewniej jak ja to zacznę robić, to jak komod przyjdzie, to mnie ochrzani, jak ja mogłem coś takiego zrobić, nie?
Ruski. Asphalt. Dlatego już zaczynam robić tutaj.
<laughs> Tak.
I... Patrz, i wiesz, jak się to robi?
Asfaltem.
<laughs> Drogowcy nienawidzą kolejarzy, więc zalali też rowki. <laughs> Nie!
<laughs> Zalali też lotki.
Rowki.
<laughs> Lotki zalali.
Nie ma rowków. Nie ma rowków. <laughs> Rowki zostały zalane.
Nie no, w sensie, no to ładnie wygląda, nie? Ale gdyby nie to, że no jednak to nie działa.
Jak nie działa? Proszę ciebie.
No nie przejedziesz.
Hugon, prawda, drogowcy wiedzą lepiej. Rowki muszą być zalane. Bo wtedy pociąg ma najmniejsze tarcie do przejazdu. On wtedy może ma tak minimalne tarcie, jak są rowki zalane.
Tak.
Wiesz?
A ja nazywam się Jan Paweł II.
Tak? O kurde, miło mi. Hipolit jestem. <laughs>
Wydaje mi się, że jednak trochę inaczej, ale okej.
Ale ładnie wyglądają zalane rowki.
No wiem, ale niestety tak nie może być.
Ładnie wyglądają. Dobra, tutaj.
Ewentualnie najwięcej, co chyba możemy zrobić,
Tu jakiś kwadrat
to wmontować tutaj jeszcze te takie...
Dobra, i tu zalali trochę. Tutaj będzie jakiś kwadrat taki zalany. Bo droga nie może być równa. Tutaj dziura
Przecież jesteśmy w Polsce, jak droga może być równa?
Tak, no proszę ciebie, tutaj jakaś dziura. O. Tu jakaś dziura jest, bardzo dobrze, bo dziura musi być. Co ty robisz? A ty robisz węższe... A to się zmieści w takim czymś?
To zależy.
Garat się nie zmieści.
Mój tabor powinien wejść.
No to Garat nie wejdzie. Czyli rób tak dalej.
Nie, nie, czekaj, Garat wejdzie, bo Garat też używa tych kołków, co ja.
Garat używa puszek.
A.
A nie, też kołków, no. Sam nie pamiętam, czego używam.
No. No ale wiesz, puszki są kiepskie, bo one się na przejazd, no na łukach się potrafią centrygować chamsko.
Chamy.
Tak. Czekaj.
Użyjmy naszej kochanej drezyny z live'a, żeby przetestować.
Drezyna z live'a. A, to twoja, co robiłeś. Tak?
<laughs> Tak.
Tak, ta twoja.
Platforma z nastawnikiem jazdy, tak było.
O, ktoś nie puknął tutaj w tabor stojący na... To jakieś takie coś. A tutaj już <laughs> zasypujemy. No. O.
Ale jednak nie.
Picuś. Patrz, jak ładnie zasypali. <laughs>
Tak.
No patrz, jak pięknie, normalnie. O!
Dobra, czyli to jednak nie wyszło. W ogóle ktoś przyszedł.
Towarzysz tylko jest na czacie.
A. Czy można by poeksperymentować z jeszcze takimi cieńszymi paskami, ale wiesz, to by już wtedy no tego praktycznie nie było widać.
Szyny, gdzie są szyny?
Ukradli.
Szyny zasypało.
Tutaj gdzieś złomol był, nie?
Co było?
Złomol.
Nie? Co takiego?
Złomol! Złomowisko.
Dużo tu było złomowiska.
Ej, kaszynista.
Bas. Co to jest? Co to było?
<laughs> Nieważne.
Nie wiem, coś widziałem, było postawione, po czym tak jakoś parowało.
To dobrze, że nie widziałeś.
To dobrze. <laughs> Niech będzie.
<laughs> Właśnie, towarzyszu, tak a propos rzeczy, których towarzysz nie powinien widzieć. <laughs>
Co ty chcesz tutaj zespałnić? A, weź! Nie.
Tak, ja dalej to mam.
Wiem. Jak
PRL też.
chcesz, to możesz wykonać podobny napis, ale taki związany z tą kolejką.
Witajcie w Smrodowie.
Nie wiem, ale jak nazwać tą kolejkę? Skrót jakiś tej kolejki P...
Nie wiem, jakieś KW raczej mi się wydaje, bo to nie jest konkretnie dojazdówka, bo tutaj i przejazdy pasażerskie i towarowe.
K... KP.
Więc no raczej KW jakieś.
KP. KP.
Co?
KP.
Jak?
KP.
KP.
PK, P, ej, P, o nie, PKP to by było wtedy.
Kolej polowa.
Peklowicka?
PKW.
Peklicka kolej powiatowa? Nie. Wąskotorowa albo dojazdowa mogłaby być.
Peklicka kolej wąskotorowa chyba, nie wiem.
Dojazdowa, ona taka...
Mówię, PKW raczej, jak ten. Przynajmniej nie jesteś jakimś gałganem i nie nazywasz kolejki od swojego imienia, jak 90% bachorów w skrapie.
<laughs> Tak. Nie wiem, ale poczekaj, Peklo, bo tutaj ma być...
Czekaj, albo tu są szyny w skrajni. Co to ma być?
Szyny w skrajni nie ma w skrajni. To jest skrajnia?
Ja ci zaraz pokażę, że skrajnia jest.
Jest skrajnia?
Tak.
Co? Nie gadaj. Bo się zawstydzę zaraz.
Wow.
Jest
skrajnia?
A Rumun powinien tędy przejechać. Może w następnym odcinku będę Rumuna przeskalowywał. Znaczy...
No patrz, skrajnia. Efekty dźwiękowo-wizualno lagujące.
Aha, on... Myślałem, że on tylko buczy jak jest w miejscu, gdzie nie ma skrajni, a on cały czas potem wyczy.
No, on cały czas potem wyczy.
O kurde.
I się zatrzymuje jeszcze.
Czyli nie ma <laughs> skrajni. Nawet skrajni nie ma. A jak nie ma skrajni, to Rumuna tym bardziej nie ma.
Wiesz, no twój Rumun nie... Ile on ma w ogóle skrajnie, ten numer jeden?
No ma jednego Rumuna.
No weź go zresztą.
On ma jednego Rumuna, no mówię ci. Chcesz pomóc?
Daj Rumuna.
Dobra, już wstawiam. Zielony Rumun. Nie pamiętam, on był LY
Lidy spróbuj.
Nie, on nie jest jako LYD2, bo to jest ten Rumun, który bardziej będzie lagować, a ja zrobiłem wersję odlagowaną, czyli L30.
Niemożliwe.
Tak. Ona jest L30, to jest L30H zapisana. No, bo ona nie ma części ruchomych. Oczywiście, że nie jest skrajni, kurde.
To ile my tu mamy skrajni? 1, 2, 3, 4, 5. Łocie, panie, metrowa skrajnia. Wiesz, no zależy jak to tam sobie to liczy, nie?
Bardzo dobrze.
Znaczy większość, no ja na przykład robię tabor, gdzie skrajnia to 3 kratki, nie? Skrajniometr też jest na przykład do tego dostosowany.
No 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 no
Dość.
No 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 no.
As.
Us.
Na no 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 na. Na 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 na.
O, coś ktoś dołączył? Że przycięło?
Nie. Ułaz się zrespił.
A. Myślałem, że ktoś dołączył.
No nie. Tylko ja zrespiłem ułaza.
Tyky, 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 ty. Tyky, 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 ty. Tyky, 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 ty, tyky, tyky.
To trochę gruntu brakuje, towarzyszu.
To znaczy, że trzeba gruntownie <laughs> zmienić stację.
Nie no, ale wiesz, że w Obi sprzedają kurde ziemię w płynie?
Wiesz. Kto?
No.
Kto daje?
Idę sobie, wiesz, Obi, nie? A tu nagle cała paleta wiader z napisem grunt. Tylko nie rozumiem, kto chce mieć teksturę ziemi na ścianie, że pisał grunt do ścian.
Nie wiem. Nie wiem. Nie wiem. Nie wiem.
Czaka, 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 pam.
Co to ma być peron w skrajni?
Nie rozumiem, o co ci teraz chodzi.
<laughs>
No przejedź skrajnią.
W sensie skrajnia akurat nie ma sensorów na dole, bo by było po prostu tarcie, ale jak wezmę ci net...
No właśnie. No właśnie. Czy...
PX chyba miał jakieś skrajnie.
Nie, no mówię, czyli pasi, co? Nie ma sensorów na dole, czyli zawyje skrajnia? Nie zawyje skrajnia.
Czekaj.
Rumun przejedzie? Rumun też przejedzie. Jest dobrze.
Czekaj, to nie ma takiej skrajni. Czekaj, szukam czegoś, co ma taką skrajnię na dole.
Nie ma takich.
Dobra.
Nie ma takich.
GLS-a chyba miała, ale nie mam chyba GL... Czekaj.
Ale GLS-ka nie jest taka szeroka.
No, ale nie właśnie, bo ja się zastanawiałem nad jakimiś moimi GLS-ami. Ale ja mam praktycznie wszystkie na 2U.
Taka, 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 taka.
Poza jedną pośledzoną bez modów. Ale no wiesz, że co będzie później jakiś tabor może o to haczyć. Na przykład z wiązarami.
Nie będzie. Dobra! Nie będzie haczyć.
Jakiś pajojusz by haczył na przykład.
Czy co, że jeszcze jedno dalej zrobić?
Te trzy otrzyny powinny być wolne.
Dobra, to zmień. <laughs>
Dobra, tylko trawę najpierw tu wypełnię ten cudowny nasyp. Po co myśmy w ogóle ten nasyp tu robili?
Nie wiem.
No jak jest, to niech jest, co jest. A co, kto mu zabrani?
Kto bogatemu zabroni?
Kto zabrani mi z malowanym kabanem po lesie chodzić?
Skarbówka!
Eh?
To jest takie, kto bogatemu zabroni? Skarbówka.
<laughs> Kto zabroni kolejce czuwaka <laughs> w skrajni jeździć?
<laughs> Skrajnie. Rumun.
Rumun. Rumun jest jeszcze gorszą skrajnią niż ten. Niż skrajnia.
Skrajniometr.
No. Bo Rumun jest dwa razy szerszy niż skrajnia chyba.
Nie całe, bo Rumun ma skrajnie 5, a tutaj no ja przyjąłem skrajnie 3.
1,5. Z silnikiem 1,5. Co?
No tak. Nie.
Tu jest.
Znalazłem.
Znalazłem podejrzanego.
Cóż.
Wjazd musi być ładny. Ostatnio, znaczy, ale mam trochę gdzieś to, czy pociąg wjedzie, czy nie wjedzie, bo pewnie tutaj nigdy pociągiem nie przejedziemy.
Nie byłbym tego taki pewien.
Nie?
Nie.
Sądzisz, że uruchomimy tu jakieś przejazdy?
Tak. Tak w sumie można by też było zrobić, ale wtedy nie byłoby zabawy. Automatyczny system, który by po prostu, wiesz, miałbyś loka i tam byłyby sensory, które by wykrywały klocki i po prostu by hamował tam, gdzie, no na jakiejś wyznaczonej stacji, coś by się tam, wiesz, tam byłyby sensory, które by coś robiły, na przykład ładowały coś do wagonów, a później by...
Grozisz mi?
<laughs>
Grozisz mi? Pytam się. Mam z bagnetem moim francuskim na ciebie wyskoczyć.
Haha.
Co?
I'm into that shit. <laughs> Ja mam na ciebie z bagnetem od kałacha wyskoczyć?
Z bagnetem. Bagnetem moim francuskim. O.
Sam jesteś, kurde, bagnet francuski.
<laughs> Widać, że nie ogląda Jabłonowskiego.
Nie no, wiem. Nasz kochany, wkurzony pan w czarnym mundurze.
Pan z Kalisza.
W furażerce. <laughs> Tak.
Tu, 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 tu.
Dziwię się, jakim cudem jeszcze go do żadnego psychologa nie wzięli.
Nie wiem. Jestem ciekaw, co on tam nagadał. Wiesz.
Pewnie, że broni suwerennej Polski czy coś.
A ja po... Uwaga, teraz leci poradnik. By me. Jak się montuje na kolei podkłady do szyn.
Nie montuje się.
Bierzesz deskę, bierzesz podkład, przymocowujesz, bierzesz spawarkę,
Mówię ci, panie, na wąskotorówkach się nie montuje.
Się spawa. <laughs> Drzewo do deski, do stali. O, towarzysz przyszedł.
Tak, o. Pokaż, kaj ty to ten tegujesz. Gdzie ty tu spawasz nasze podkłady?
Zabezpieczenie robię anty ten. Boże.
Antybuchtowe.
Trzeba tak, ale trzeba tu oddzielić.
To.
Tu. Tą część od tamtej części.
Dlaczego?
No żeby nie lagowało, żeby to była inna część. Znaczy, przynajmniej żeby Garatem miał jakieś szanse w ogóle pojechać i wyjechać na szlak. Bo jest...
No w sumie prawda.
Bo Garat nie da rady.
Grat to grat.
No on nie da rady bez tego. Bez oddzielenia. Dobrze. A w ogóle zrobiliśmy totalnie nic praktycznie.
No jak to? Przecież zasypaliśmy cudowną podsypkę trawą.
No tak, w ciągu 22 minut.
Ilu?
<laughs> 22 minuty już jest odcinka. Więc będę...
To chyba następny odcinek, nie?
No, będę pewnie zaczynał kolejny odcinek. Tutaj zrobię takie pewne piękne screena. Pik! No i w takim razie do następnego odcinka.
Kody górnicze.